Siema, dzisiaj pokażę Wam, jak pobierać gotowe tła na YouTube'a. A więc wchodzimy w backgroundtube.com, link będzie podany w opisie mojego filmu. Tutaj po prawej stronie będą już takie, ja tutaj wybiorę pierwszą lepszą. Na przykład wybiorę też jakąś, na przykład tą, klikamy właśnie na tło i zapisujemy na komputerze. Gdy już się zapisze, wchodzimy na właśnie YouTube'a, mój kanał, motyw, kolory, zaawansowane właśnie i tutaj właśnie z naszego pulpitu wrzucamy gotowe tło. Ja już nie będę zmieniał, bo tu mam swój ustawiony. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że pomogłem w jakiś sposób. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.